Święty Jan Chrzciciel, widząc Ducha Świętego spoczywającego na Jezusie, daje świadectwo, że On jest Barankiem Bożym, Synem Bożym, Mesjaszem oczekiwanym przez Izraela. Pan Jezus, słysząc o uwięzieniu świętego Jana, odchodzi do Galilei, gdzie rozpoczyna swoją publiczną działalność, gdzie głosi Ewangelię o Królestwie i potrzebę nawrócenia. Obaj czytają znaki czasu, czytają to, co Bóg do nich mówi i odpowiadają na nie. Może dzisiaj warto jest zreflektować, zastanowić się, czy widzę przez co i jak mnie Bóg prowadzi, ku czemu zmierza to wydarzenie, w którym uczestniczę, do czego mobilizuje mnie, czy zmusza niejako sytuacja, w której się znalazłem. Dlaczego dzisiaj spotkałem tę, a nie inną osobę? Dlaczego usłyszałem to, a nie inne słowo? Bo czy to są doświadczenia i wydarzenia radosne, czy też smutne i bolesne, mogą otworzyć przede mną nowy początek, mogą przyczynić się do tego, że w końcu podejmę dzieło Boże, że będą jakimś zapalnikiem dobra, miłości, nowego dzieła w moim życiu. Druga rzecz, która mnie bardzo dzisiaj zatrzymała w Ewangelii, to przychodzący ludzie do Jezusa. Sama często łapię się nad tym, co mnie zawstydza, że chcę widzieć wspólnotę Kościoła, wspólnotę rodziny, moją wspólnotę, jakąkolwiek wspólnotę, jako tę zbliżającą się do doskonałości, jako tę dojrzałą, jako tę pełną, jako tę, która daje poczucie bezpieczeństwa, wszelkiego dobra, która jest źródłem moich najpiękniejszych przeżyć. Tymczasem widzę wyraźnie dzisiaj w Ewangelii, że do Jezusa przychodzą opętani, cierpiący na różne choroby i dolegliwości, epileptycy, sparaliżowani, zmagający się ze złymi duchami.
Dzisiejsza Ewangelia pokazuje mi prawdziwą wspólnotę z Jezusem. Wartość mojego przychodzenia do Jezusa nie polega na tym, że staję przed Nim doskonały, ale że przychodzę bolejący, cierpiący, z moimi trudnościami, pytaniami, zmaganiami, niedoskonałościami. I w Jezusie spotykam źródło miłości, miłosierdzia. Tam spotykam i biorę życie. Tam przyjmuję Jego słowo. Tam się karmię. On mi daje swoje ciało do spożycia. Wspólnota z Jezusem to jest wspólnota także z drugim człowiekiem, który jest chory, słaby, zasmucony, przerażony, sparaliżowany, opętany. Chcemy takiej wspólnoty, widzimy taką więź z drugim człowiekiem, ale my wszyscy tak niedoskonali, tak potrzebujący łaski i zbawienia, odnajdujemy to wszystko w Jezusie i do Niego przychodzimy i przy Nim w bliskości Jego trwamy. Radosna nowina o wspólnocie.